No ja już jestem po krótkich problemach technicznych, no niestety tamte słuchawki musiały pojechać do serwisu. Już wspominałem. A że chce mi się grać, to będę grał. Po prostu będziecie musieli się przemęczyć. Na czym to stanęło? No dobra, no wziął te 5 kafli. Ciekawe. Dostaliśmy georadar. Teraz gdzie naginamy? Użyj georadaru do odnalezienia ładunku wojskowego. Ho, ho. A gdzie to było? No, dobra, zaraz wracam, sprawdzę. Dobrze, sprawdziłem i to jest tam, gdzie ostatnio byliśmy, tam gdzie trzeba było przez ogrodzenie przejść i do miejsca, gdzie te pociągi leżą. Jeszcze jakoś poukładać, żeby zmieścić, wyjaśnić z tym. Jakby tu... Już komuś wcisnę to kombinezon po prostu. Chyba będzie najodpowiedniej.
Szef jest tam. Pogadaj z nim.
No. Tak, pogadasz z nimi. Okej. Nie mam pytań. No, może coś naprawić, tak, żeby ja mam pieniądze na to. To jest kolej z gwiazdką. On jest na górze.
Siemano.
A, pohandlować nie pohandluję.
Słucham.
Więc co teraz zrobić? Zrobimy tak, pozbędziemy się tego. I tego. No i możemy biec. Myślę, że chociaż wcisnę, to będzie tam te 10 chyba kilo na plecach więcej. No nie tędy. Nie tędy droga. Jak to tu, skąd się to wzięło? No niestety na tym sprzęcie jest troszkę mi niewygodniej nagrywać i... No i ciszej mnie słychać. I nie wszystko słyszę tak, jakbym chciał.
Trzeba by szerokim łukiem ominąć. I teraz tu. Też radiacji się nie muszę obawiać, bo mam tę meduzę i ona to wszystko redukuje. Dobra, teraz tędy. Wow. Wiecie co? Prawie się władowałem. Trzeba lawirować między tym. A potem przyjdziemy już do zatonu i tam już będzie spokojnie, już tam będzie ciekawiej. Więcej questów, mniej bieganiny. Aha. Coś się wieszać zaczyna. To nie jest dobry znak. Znowu będzie jak wtedy, że na amen się zatnie i zaczną dziać się dziwne rzeczy. No i tu jest przejście. I biegniemy dalej. Biegniemy, biegniemy. Już skończy nam się kondycja. Nie ma energetyków. No ciekawe. A co tu mi 7 radar wyłapał? Masz... No, to tam bandziorów po prostu. Tutaj ten pociąg, czy o inny pociąg mi chodziło? A, dobra, nie ten pociąg. Wow, artefakt nie nadąży. I teraz to było to. Ominąłem to i nie. Ja muszę tam wchodzić, czy ja będę w stanie to... Chyba będę w stanie normalnie tam przejść. <laughs> Z bagien na bagna trafimy. No, tutaj chodziło... Żeby mi teraz nie zauważyli.
No i wracamy do zabawy z bandytami. Aha, jeszcze w minę się władowałem, no fajnie. Super. Tego tam się nie spodziewałem. Zmienimy sobie tryb ognia, zmienimy magazynek i biegniemy. Jeszcze headshot. No zobaczymy, czy da się to w jakiś sposób oszukać. Tak, żeby mnie nie zauważyli. No, się da. Fuck, użyłem dwa razy apteczki. Czego nie chciałem zrobić. Teraz wracam, krótka przerwa techniczna. Telefon. Już jestem. Tu Wintores leżał gdzieś. Teraz pytanie gdzie. O. Jest. Tylko rozwalony. Nawet naboje są. Wyjazd mi z tym tematem, bo to nic nie warte nawet jest. Już teraz jak tam wleźć? Aha, tak. Ciekawe, gdzie pan łącznik jest. Nie zgadnę. No, na drugim końcu mapy. Czemu nie? Czemu kurczę nie? U. No, jeszcze. No, mam te bariery na większy udźwig. Zjedz jeszcze coś, żeby szybciej biegać. No i teraz Run Forest.
Ktoś nagina mi motorem pod oknem, nie wiem, czy to słychać. Ech. No, lekko to denerwujące. To jest. No to pobiegniemy do łącznika. Jak przyjdziemy już na bagna, to zakończę. Znaczy na zaton. Bo na bagnach to my już jesteśmy. Ech. Dalej to się chyba nie dało. O tym mówiłem, że anomalię można łatwo zobaczyć w wodzie. Ha. No najciekawsze jest to, że tu nie ma nic. Chyba że gdzieś u góry. No ciekawe. Pod ziemią jakieś czy coś. No ja zaraz szukaj tej strzałki na kompasie. No niestety, ale no. Trochę jestem niezadowolony z tego problemu, że wysiadły mi słuchawki. Mówi się trudno i się gra dalej. Siemasz, cwel. Przejść na zad. Seretetete. No dobra. Wezmę sobie na lajcie, jak gdyby nigdy nic idzie. Spoko. I od razu schowek zahaczymy. Tak myślę, że jako, żebym wcześniej nie znalazł, to jest dla mnie dziwne. Chyba że tam w ogóle nie byłem. Też nie wykluczone. No, ulubiona broń. Ma wszystkie dodatki, których ja nie mam. Nam by się przydało. No, z tego naprawdę idzie zrobić karabin snajperski. Mam wrażenie, że tu byłem. No. Spróbuj sobie przez długi czas nie umierać. No chodźcie, chodźcie.
Aha.
Кушай лимончик, падла!
Headshot. Bierz to apteczkę, dawaj, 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 dawaj. Dobra, ten leży. Ten też. Tutaj granat. No, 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 tu za to. Aha. Spoko. Już myślałem, że się zawiesiło. Muszę zmienić skrót od licznika FPS, bo czasami go na wideo widać, czasami nie widać i to jest spowodowane tym, że ja tego F9 używam do szybkiego wczytania. Spróbuję obejść tam to jakoś. Bo ja nie mam ochoty się z nimi bić. Zrobimy tak i... O, w ten sposób. No, proszę bardzo, energii nie tracimy. Teraz to jest to. Nie, to nie jest to. No to schowek i tam może na zaton spróbujemy się przedostać i na tym po prostu utnę w tym momencie. I może dogram jeszcze resztę. No tak to jest, jak to. Jak się ma pecha. Więc za 2-3 tygodnie dopiero wrócę do tamtego sprzętu i poprawi się jakość. Ale mi schowek, o. O. O, rzeczywiście. Rozwalony chaser, nic ciekawego. No. Przepraszam za mój brak gadatliwości, ale nie chce mi się po prostu gadać o tak od rzeczy. Dobra, trzeba się podleczyć. No, ze względu na warunki to postanowiłem mój komentarz ograniczyć do minimum i skupić się na grze. Ajajajajajajaj. Myślałem, że już mnie nie zauważył. Wow.
Teraz jak to tutaj obejść? Dobra, jestem na kamieniu. Teraz jak tu w tamtą stronę skoczyć? Wskoczyć na kamień. Teraz pytanie, jak tu przeskoczyć, żeby się nie zabić. Dobra, zapiszę. No i dobrze zapisałem. Trochę bardziej w bok. Będę musiał coś pomyśleć, żeby te loadingi jakoś skrócić. Chociaż nie mogę narzekać. Aha. Spoko. No, albo spróbujemy na tamten kamień doskoczyć. Prawie. Jak? Wow. O, proszę bardzo, jakieś magiczne miny. Już doszedłem do momentu, to zaczęły znikać. Jest! No, udało się. No, gro, dawaj. Eee, chyba jeden z najgorszych odcinków. Ale ja się z wami niestety muszę już pożegnać.